Cześć, cześć, witajcie, witam was serdecznie. Nie ukrywam, że po tej porażce na arenie stwierdziłem, że jednak nie będę próbował. Mm, zawitałem do sklepu, wyprzedałem to, co mi jak gdyby ciążyło i zrobiłem się lżejszy. Nie chcemy z nim gadać, chcemy zrobić podróż tutaj. O właśnie. Wyprzedając się, zauważyłem, że mogę kupić sobie także nowy pierścień, który daje troszeczkę lepszy łomot wrogowi. O trzydzieści sześć punktów bodajże. Damy im radę? Musimy przetestować, nie? Większy zasięg podobno mam. O, dupę to dało. Ogłuszyłem gnoja. No tak, sto pięćdziesiąt, zobaczcie, daje lepsze...
Bit of poison on my blade.
<clears throat> O, ładnie.
Take a potion if you want to cast more spells.
Młotek chyba mam ten sam cały czas. Ha! Dobra, bo widzę, że mój tutaj koleś się strasznie rozbestwił. Hmm, zwierzyna chyba się odradza, więc nie ma sensu czyścić z tego, co widać, nie? Znaczy, nie pamiętam też, nie będę tutaj dyskutował. Gdzie mam iść? Tu mam iść. Aha, czyli to taka tam podróż z dupy. No dobra, idźmy. Podążajmy. Moonwalk! Nie ma jak to dobry moonwalk z rańca, nie? <clears throat> Liznąłem mu? To było takie wielkie bydle. Poczekajcie, zmierzę się z nim, aczkolwiek nie wiem, czy dam radę. Jednego dużego potwora pokonałem, a, ale ten zdecydowanie tutaj z tymi ga- gałęziokami. O kurwa.
Bit of poison on my blade. And let's go!
O, ogłuszył mnie. Ha, ha!
Take a potion if you want to cast more.
Dobra, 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 stary, wyluzuj. Nie, że ja tak wciskam beznadziejnie. A widzę, że ta przeprawa do tego kolesia też jest jakaś taka usłana trupami. I generalnie o takie materiały nie ma co się martwić, bo tu zawsze można się wtedy cofnąć, loada zrobić i tyle, nie? Dobra, ale tu chyba będę musiał zapisać sobie giereczkę. On jest wielki. O, o, teraz są ten.
Bit of poison on my blade. And let's go!
Tubylc. O kurde, magowie.
Ale mi piznął.
Take a potion if you want to cast more spells.
Ale mi piznął. Haha!
Let's see if you can ward off this feint.
Dobra. Dobra, dostał. Skacze gnój! Haha! O, ale piznął. O, to ten bydlak. Czekajcie, a!
You're wounded.
Ale mi szepnął. Gulnąłem! Coś mu robimy? Ła, podpalił mnie gnój.
You've no magic left. Drink a potion.
O kurde! Oż, skubanie.
Let's see if you can ward off this feint.
Huhuhu! Ale mnie piznął!
Potion if you want to cast more spells.
O fuck!
You've no magic left. Drink a potion.
No, muszę się napić, bo mnie kurde kilnie. Jemy? O skurczybyk, na mnie poluje, to ja będę uciekał, niech oni go biją. Pancerza już nie ma. Jest szansa, że to się uda.
Let's see if you can ward off this feint.
Jemy go. O fuck! O ty gnoju! Bijcie go!
Potion if you want to cast more spells. Let's see if you can ward off this feint.
Dostał? Odrzuciło go. Zobaczcie, jak szybko mi się teraz ten... O, ale mnie wrzucił! Eliksir zdrowia. O fuck! Nie napiłem się. Udało się. O, ty gnoju parchaty!
Gulnąłem. Udało się? Nie udało się! Kurde, biję tych moich.
Drink a potion.
Nie możemy stać w grupie. Dobra, zwiałem.
Let's see if you can ward off this fate.
Ale nie wierzę, że on mnie trasnął. <clears throat> Fuks? Nic mu nie robimy.
Take a potion if you want to cast more.
Niby mam ten pierścień, który daje lepszy... O, panie, dobra. Niby mam ten pierścień, który daje większy damage, ale jak widzieliście, niewiele tutaj wskurałem. Może dlatego? Nie, nie ma wyjaśnienia. Jest po prostu za mocny. Darujemy sobie. Co ciekawe, nie wiem dlaczego, ale to był ten wielki potwór i ludzie. Róbmy misję główną w takim razie. Giereczka szybko wyprostowała moje szanse. Moje nadzieje generalnie. Spełzły na niczym, cholera. Znowu się tutaj jakieś bestyjki odrodziły.
A bit of poison on my blade. Then let's go!
O, niedobrze. A dobrze.
Take a potion if you want to cast more spells.
Dostał.
Let's see if you can ward off this fate.
Bijmy gnoja! Ha! Na pały walczymy. Dobra, dobra. Nie będziemy rozmawiać, tylko będziemy zbierać i walczyć. O kurde, ale tu zebrałem po tych typkach. Podoba mi się to. Tak może być cały czas. Misja. Dlaczego ja tutaj dalej nie poszedłem? To jest z czymś związane. Nie bardzo wiem z czym.
A, bo ja nie zaczaiłem, że sobie mapę można przesunąć. Pewnie nie wiedziałem, gdzie iść dalej. No dobra, no. Tę misję musimy i tak zrobić. Chyba nie mam ich za wiele i, i, i trzeba wykonać, bym mógł. Bym mógł w ogóle cokolwiek zrobić w tej grze. Siema. Jakieś wiedźmińskie klimaty teraz. No proszę, kolejne miasto. A ten co? A, ten to przewoźnik, to go olejemy, nie? Takim lekkim lobem biegnę, bo liczę na to, że gdzieś znajdę jakieś ognicho. Chociaż chyba się mylę. Ha! Chciałem przystanąć. Kobito, sama to musisz robić. Bierz to! Dupa zbita. Pocięła mi siekierą i nie mogę wziąć. Dobra, gadamy z kolejnym typem. Co tam u niego? Zwyzwiemy go.
Halt! In the name of the Enlightened One, present yourself.
Sir de Sardet, emissary of the Congregation of Merchants on Teer Fradee. I have come to present my regards to your governor.
We have been expecting your visit, Your Excellency. Welcome. May he light your way.
Okej, stary, tylko powiedz mi, skąd wiedziałeś, że przybyłem? Wypad. Alchemika mamy. Znaczy stół alchemiczny mamy. Ja myślałem, że tam... O, panie! <clears throat>
Do you renounce your gods? Answer me.
Why? Why are you doing this?
Behold your so-called gods. Your demons. They burn. They are nothing.
You shed tears for this creature while your heart should be full of joy, welcoming the light. Forget your pagan foul teachings. Embrace the true faith.
No, takich to się od razu powinno niszczyć.
Renounce your gods!
Czuba musimy zabić.
Inquisitor?
You! Stop where you are. The pagan stink of these soulless natives taints you. You bring demon-spawned barbarians through our gates.
This man just killed some helpless soul in front of our eyes and he calls us barbarians.
Who are you to address with such familiarity?
I am the Inquisitor Aloysius, and you will be going nowhere lest your answers give me satisfaction. Do you believe that the God of Light is the one and only God?
Don't tell me that you are going to humor this crazed assassin.
If I want to complete my mission, I believe I have no other choice. No, I'm not a believer. What are you going to do now? Burn me at the stake?
Your very presence in our holy city is outrageous blasphemy. May he guide my hand.
Bit of poison on my blade. Then let's go!
O kurwa! Ale mi jebnął. Ale mi jebnął.
Enough!
Ale mi jebnął.
This time brute force has prevailed, but the light always triumphs in the end. I will not forget our encounter, and I am certain that we shall meet again.
Jesteś czubem, inkwizycja to największe zło było. Dobra. Porypany, co od niego mam? Złote monety miał, nikt go nie przeszukał. A ten mi atakował gnój, powinien zginąć, cham przebrzydły. Dobra, chyba się troszkę zgubiłem, wiecie? Znaczy, może nie tyle zgubiłem, co nie wiem jak trafić. Dobra. O, wygląda to na jakąś... Na nic to nie wygląda, nie wejdę. O cholerka, czyli dobrze z placu powinienem iść. Dobra. To się pomyliłem.
Nie zaszkodzi się cofnąć. Czyli z kolesiem będę miał jeszcze do czynienia. Prawdopodobnie będzie dym z nim, no bo jakże inaczej. Nie będzie już chciał być ugodowy.
Young man, pardon me, are you not part of the new governor's entourage?
I'm his cousin, and I'm accompanying him on his mission to Teer Fradee. What can I do for you, Father?
Bishop Petrus, how divinely fortunate this is. Did you know that I had the honor of meeting you at your uncle's court when you were a child? I would never have imagined that you would grow up to resemble the island natives so closely.
The island was yet to be discovered. How could you have known?
<laughs> You haven't lost your clever little tongue. You were always quite a remarkable young boy. I'm on my way to New Serene as an ambassador to the new governor. Do you think there would be room for me to accompany you? The roads are not truly safe.
I must first meet the Mother Cardinal to present my respects on behalf of my cousin.
I will accompany you, and then we can take the road together. I'm so happy our paths have crossed once again.
Niestety ja nie darzę go miłością, bo jest ze świty... Bo jest ze świty...
Your Eminence, in the name of the Congregation of Merchants, I present my best regards.
Czekajcie.
May the light bless you and accompany you on these grounds with inspired guidance.
Ze świty kościelnej, tego słowa szukałem.
I thank you. We truly wish that this visit will strengthen the ties between our two nations.
Kurde.
I learned that you crossed paths with that of Inquisitor Aloysius.
Ta.
I'm extremely sorry that this visit took a violent turn. Aloysius's faith is sometimes too absolute. I hope that you have it in you to look beyond it and forgive his zeal.
Another subject brings me as well. The Malichor, the horrible blood plague decimating our peoples.
A terrible matter that worries us all and reveals our imperfections and sinful nature. For he would never have allowed such an evil to spread without a deeper reason, a fault. Our theologians are certain that the Malichor is the work of a curse, and we have discovered that this island is home to a cult that venerates willfully a horrifying demon.
What a fortuitous coincidence. A practical excuse for sending the Inquisition out to set the island ablaze.
We must unearth this cult and tear it out by its sinister, sinful roots. We started to investigate a village not far from here, where strange happenings have been reported.
I have begun investigations.
And I confirm that a demon is certainly active in the area.
Alas, the population is very secretive, and we have great difficulty gleaning any useful information.
Idiota.
But if the congregation would help us in this matter, in other words, if the Malichor troubles your cousin as much as myself, report to His Majesty that the destruction of this pagan cult is the only way to eradicate the plague, and his help in obtaining any information from the natives would be extremely welcomed.
Be certain that your message will be transmitted, Mother Cardinal. I look forward to our next encounter.
To jest grane. <clears throat> A czemu mam usunąć, kurde? Tego chcę. Usuń z drużyny. Wywaliłem go! Świetnie. Dobra. Czyli tak, wypad robimy z tej twierdzy wroga. O, to miasto to na czarnej liście mojej będzie, jak tu tacy debile rządzą. Fanatyzm najgorsza rzecz. Gdzie mam iść? Rodzi się pytanie. A w ogóle mam stąd wypad robić. No to teraz pytanie, czy te znaczki zapytania odwiedzać, bo to będą tylko te, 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 nie? Kumnaty. Ale tu coś jest, tu warto było iść. Chyba tędy. No to dobra, to robimy wypad z miasta w ogóle. <clears throat> Cholera, trochę nie wiem jak tu... A, dobra. Bo wątpiewałem, czy stąd wyjdę. <clears throat> No! Myślałem, że rozwalę tą skrzynię. <clears throat> Czuję, że tu coś znajdę fajnego i będzie bitwa. Siema.
Here comes our pay, boys!
Ładnie. Ale mi piznął. Giń, gnoju.
Potion if you want to cast more spells.
Brakło mi! Po! Wszystko muszę robić sam. Dobra, tam jakaś skrzyneczka. No dupa zbita, nie otworzę jej. Tyle było walki. Jakieś buciory dostałem, pewnie będę mógł je sprzedać. Eliksiry zdrowia zawsze mile widziane. I co, to jest ten tutaj znaczek zapytania? A nie, dalej, jest droga. A, gdybym nie wszedł na mapę, to bym nawet nie zauważył pewnie. Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnego dużego potwora. To jest koleś.
Poison on my blade. Take a potion if you want to cast more spells. Let's see if you can ward off this fate.
Dobra. Ale mu napierdaczam! O, ale dostał! Dobrze, poszło. Ha, ha! Jednak na odległość nie miał szans. Buty żołnierza. Ostatnio takie sprzedawałem, bo były do dupy. Miały dobrych statystyk, ale tutaj nazwa może też być zwodnicza, nie? Okej, fajnie wszystko, tylko nadal tam należy iść. No dobra, idziemy. Więcej bandytów fajniej. Ja tego zbieram tyle, ale nie wiem, czy ja z tego coś wytworzę. O! Siema. No i tyle, nie? Nie było po co tyle tu iść. O, poczekajcie, jest znaczek zapytania. Tu z boczku. Jeszcze coś innego, może wejdę. A, przegapiłem faktycznie. Tutaj oboz-, obozowisko jest. Czyli teleport mamy, jest dobrze, bo nie będę musiał tyle drałować. Pewnie tu będę wychodził. O kurde, co tak dropi?
Dobra, wracamy do miasta. Rezydencja. Ten Klecha będzie chciał pogadać. O, on tu jest. Spieprzaj, dziadu. Mam nadzieję, że nie muszę go mieć w drużynie, żeby, żeby ta misja zadziałała. Jeżeli tak, to trochę głupio będzie. Nie zamierzam, żeby latał ze mną. Zmienię drużynę dopiero jak któryś z moich odejdzie, bo inaczej to, to nie, to już jestem przyzwyczajony. <clears throat>
My dear cousin, come closer and tell me what brings you... Uh...
I've been to the neighboring cities as you asked of me.
Tell me then, was your journey adventurous?
Well, I was able to gain audience with the governors, give them your regards, and glean some information. The Bridge Alliance believes that a remedy could possibly be found by studying the local flora. They are quite motivated, but their research expedition has gone missing and there is no sign of life. And since they themselves are under constant attack, they cannot spare a rescue party to investigate. The Mother Cardinal, in her opinion, believes the Malichor to be a result of a curse.
A curse cast by a demon, an evil creature worshipped by a cult of island natives. If you would allow me to second the request of our Mother Cardinal, we are in dire need of your help. Our inquisitors are hardly diplomats and... But I should let you finish, my son.
They have started their investigations in a village where strange events have been taking place, but they're unable to get to the bottom of it. The population keeps its secrets, and Thélème hopes that we might help them learn more about the cult.
This is all extremely interesting. You have lived up to my expectations, as always. That said, we find ourselves between the rock and the hard place. The bridge is already in open conflict with the island natives. Thélème and their inquisitors. <sighs> We're going to have to tread on eggshells, but let's follow all the clues to their mysteries. We need to help them continue their investigations. Perhaps one will lead us to something useful. I don't have a lot of men, as well you know, and since I only trust you among them, take Kurt and any others that seem useful. I wouldn't want anything bad to happen to you.
If you would allow me, Your Highness, I would be honored to assist your cousin on his investigation.
Very well, then. You could start by indicating the precise location of your nasty village.
Of course, Your Highness. I should have thought of that sooner. Allow me to mark the location on your map, my son.
Thank you.
Have no fear, Constantine. I will take care of all matters at hand.
I've been thinking about this story of the ruins, about the secret of my father. I want to discover what he is hiding. This question also concerns you. You look too much like a native for that to be a coincidence. Since we cannot bombard my father with questions, others here must give us the answers we require. The congregation, even in the past, could not have made it to this island without help. We are pitiful sailors.
You're thinking of us. But I assure you that I know nothing of this story.
You are perhaps simply not aware, but your admiral stationed at the captainry surely is. Go and find her, cousin. Try to learn the final chapter of this story.
Very well.
Anything else?
Nie, nie, nie gadamy, nie gadamy.
I'm going to leave now. Goodbye, Constantine.
Look out for yourself.
Level, super. Yy, to co? Pójdziemy chyba na początku do pani admirał, bo tu najbliżej. Zakładam, że w tym mieście jest. O ile jeszcze jest. No w międzyczasie sobie punkty, punkty przyporządkuję. Na tą chwilę dziękuję wam. Pozdrawiam, cześć.